Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o zwężce kanalizacyjnej. To element, który często pojawia się w systemach kanalizacyjnych, ale nie zawsze jest dobrze rozumiany. Zwężka kanalizacyjna to element, który służy do zmniejszenia średnicy rury kanalizacyjnej. Zastosowanie zwężki może być konieczne w przypadku, gdy rura o mniejszej średnicy łaczy się z rura o większej średnicy. Zwężka pozwala na płynne przejście między tymi dwoma rurami, zapobiegając powstawaniu zatorów i ułatwiając przepływ ścieków. Zwężki kanalizacyjne mogą być wykonane z różnych materiałów, ale najczęściej spotykane są zwężki z tworzyw sztucznych, takich jak PVC lub PP. Te materiały są odporne na korozję, lekkie i łatwe w montażu. Zwężki z tworzyw sztucznych są również tańsze niż zwężki wykonane z innych materiałów. Zwężki kanalizacyjne dostępne są w różnych rozmiarach, dopasowanych do średnicy rur, z którymi mają być łaczone. Najpopularniejsze rozmiary to 100, 150, 200 i 250 mm. Wybór odpowiedniego rozmiaru zwężki zależy od średnicy rur, które mają być połaczone. Montaż zwężki kanalizacyjnej jest stosunkowo prosty. Zwężka jest wsuwana w rurę o większej średnicy, a następnie uszczelniania za pomocą uszczelki lub kleju. Ważne jest, aby zwężka była prawidłowo zamontowana, aby zapewnić szczelność połaczenia i zapobiec wyciekom. Pamiętaj, że prawidłowy montaż zwężki kanalizacyjnej jest kluczowy dla prawidłowego funkcjonowania całego systemu kanalizacyjnego. Jeśli nie jesteś pewien, jak zamontować zwężkę, najlepiej skonsultuj się z fachowcem. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o zwężce kanalizacyjnej. Zwężka to element instalacji kanalizacyjnej, który służy do zmniejszenia średnicy rury. Zastosowanie zwężki jest konieczne w przypadku, gdy w instalacji występują różne średnice rur. Zwężki kanalizacyjne SA dostępne w różnych materiałach, takich jak żeliwo, tworzywo sztuczne, a nawet ceramika. Najczęściej stosowane SA zwężki z tworzywa sztucznego, ponieważ SA lekkie, łatwe w montażu i odporne na korozję. Zwężka kanalizacyjna składa się z dwóch części, tulei gumowej i złaczki z tworzywa sztucznego. Tuleja gumowa jest elastyczna i dopasowuje się do kształtu rury. Złaczka z tworzywa sztucznego jest sztywna i służy do połaczenia tulei gumowej z rura. Montaż zwężki kanalizacyjnej jest prosty. Najpierw należy wsunąć tuleję gumowa na rurę o mniejszej średnicy. Następnie należy wsunąć złaczkę z tworzywa sztucznego na tuleję gumowa. Na koniec należy uszczelnić połaczenie sznurem azbestowym. Pamiętaj, że podczas montażu zwężki kanalizacyjnej należy zachować ostrożność, aby nie uszkodzić tulei gumowej. Jeśli tuleja gumowa zostanie uszkodzona, połaczenie będzie nieszczelne. To tyle na temat zwężki kanalizacyjnej. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz pod filmem. Do zobaczenia w następnym filmie.